Warto wyjść z domu i w zdrowy sposób spędzać wolny czas. Capoeira to doskonała okazja do poprawienia kondycji fizycznej, nauki ciosów i pracy nad mobilnością ciała. To też naturalne endorfiny, które wpływają na poprawę nastroju. Na czym polega ten sport?
Capoeira to jest taki jakby taniec, ale taniec jest połączony z walką.
Przygoda Marysi z capoeirą zaczęła się przypadkiem. Przypadek ten zmienił się w nową wielką pasję, która łączy całą rodzinę kibicującą młodej zawodniczce.
Mama zobaczyła plakat, zadzwoniła do Betty albo do Marcina i mnie zapisała. I z początku nic nie umiałam, nic a nic. Zingi, po prostu niczego.
Dziś dziewczynka chwali się umiejętnością wykonywania figur gimnastycznych takich jak gwiazda czy szpagat. Dzięki połączeniu prostych choreografii i elementów walki nasze ciało może więcej.
Capoeira cechuje się bardzo dużą koordynacją i treningiem nad tą koordynacją. Także wręcz układ nerwowy dostaje niezłego kopa i miłe jest to, jak się patrzy na dzieci, które potykają się dosłownie o własne nogi, a po jakimś czasie zaczynają nie tylko chodzić prosto, ale też kopać i robić naprawdę ciekawe i fajne rzeczy.
Capoeira to trening, ale też okazja do odpoczynku psychicznego. To doskonała propozycja aktywnego relaksu dla dzieci, młodzieży i dorosłych.
Jak to się mówi, w zdrowym ciele zdrowy duch. To tak było i tak zawsze chyba będzie. Capoeira daje dosłownie zdrowie, bo wręcz musimy wypracować prawidłową pozycję ciała, sylwetkę. Jest to ta fizyczność w bardzo szerokim, prawda, pojęciu. No, a do tego na pewno język, muzyka. No myślę, że fajna zabawa i klimat.
Capoeira ma też duże zasługi w profilaktyce i terapii uzależnień.
Wywodzi się z Brazylii. W Brazylii jest w ogóle taka tendencja do zbierania dzieci i młodzieży z ulicy i zapraszania na treningi. I to samo my robimy. My traktujemy Nasze zajęcia nie jako trening, tylko spotkanie. Zachowujemy się jak taka rodzina. Do nas nikt nie mówi pani, pan, mówią do nas po imieniu, ale przez to też z szacunkiem.
Zajęcia capoeiry przez ostatnie 2 miesiące są darmowe. Wszystko za sprawą programu Poznaj, czym jest capoeira i współpracy z Miejskim Zespołem Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie.
Nawet nie wiem, jak dowiedziałam się o konkursie. Napisałam projekt właśnie na zajęcia z profilaktyki uzależnień. Udało mi się pozyskać pieniądze.
A co z dorosłymi? Też mogą trenować. Co więcej, to świetna okazja do treningów w rodzinnym gronie.
Starsi też, nawet dorośli. Moja mama akurat tam ćwiczy.
Najpierw zaczęła chodzić córka, a ja jako rodzic stałam i czekałam. Zostałam zachęcona, żeby spróbować dołączyć do treningów. To było w zeszłym roku i spodobało mi się. Jest to duża frajda, duży odpoczynek, duży relaks.
Na zajęcia możemy zapisać się w każdej chwili, wystarczy przyjść na trening i osobiście porozmawiać z trenerami.
Ja prowadzę zajęcia dla dzieci początkujących w poniedziałki i środy. Wszystko się odbywa tutaj w szkole. W poniedziałki i środy o 16:30, a dla grupy takiej już troszeczkę zaawansowanej we wtorki i w czwartki o 16:30.
Zajęcia odbywają się w Szkole Podstawowej nr 14 w Olsztynie.
Wejdź na MZPiTU Olsztyn EU.